Cześć, z tej strony Jakub. Cześć, witam Was z tej strony Jakub. Zapraszam na mojego kolejnego vloga. W tym vlogu będzie dość dużo informacji, ponieważ nie miałem aż tak czasu, żeby regularnie wrzucać te filmiki, także materiał będzie nagromadzony gdzieś z, z kilku tygodni. Najpierw ocenimy sobie pszenicę na poletkach, następnie pojedziemy na pole kukurydzy, pokażę Wam, jak powschodziła kukurydza. Następnie zobaczymy, co tam słychać na polu z burakami. Przejedziemy także do kolejnej lokalizacji, gdzie zobaczymy, jak, gdzie pokażę Wam, jak siejemy lucernę, jak zasialiśmy soję, a także zlustrujemy sobie rzepak i przejedziemy na pszenicę Euforię. Zapraszam. Na wstępie powiem Wam coś o tym polu. To pole możecie pamiętać z wcześniejszego filmiku o siewie kukurydzy, dlatego że sialiśmy tutaj obok kukurydzę i postanowiłem Wam też pokazać, jaka jest sytuacja na poletkach troszeczkę wcześniej. Na tę chwilę nagrywając mamy w maju siedemdziesiąt jeden i pół litra deszczu na metr kwadratowy, czyli jesteśmy bardzo zadowoleni. Od razu widać to po pszenicy, że też jest dobrze rozwinięta, taka intensywnie zielona, korzysta z tych wszystkich składników, które miała podane. Zrobiło się nam teraz coraz cieplej, także to wszystko tutaj nam bardzo intensywnie rośnie i teraz akurat jesteśmy chwilkę przed zabiegiem T dwa. T jeden była tutaj wykonana z delikatnym też opóźnieniem, dlatego że wszystko jest na tym polu produkcyjnym na fungicydzie donasiennym Systiva, więc mogliśmy delikatnie opóźnić ten zabieg T jeden, a teraz jesteśmy chwileczkę przed zabiegiem T dwa, dosłownie opryskiwacz jeździ już na innym polu, za chwilę przejeżdża tutaj do nas, także musimy się uwijać, żeby nakręcić fajny materiał. Jesteśmy teraz na poletkach pszenicy. Chciałem Wam pokazać, jak wyglądają poszczególne odmiany. Poletka mam posiane sześciometrowym siewnikiem Horschem. Są one długości gdzieś około pięćset metrów. Na długości zasiane na G P S-ie prościutko, także żeby tutaj wyeliminować później jakiekolwiek błędy przy zbiorze. Będziemy zbierali to kombajnem zbożowym, będziemy mieli wagi najazdowe, na których będą przyczepy i będziemy dokładnie ważyli plon.
I także zbadamy sobie parametry ziarna później. Mam zlokalizowane tutaj dwadzieścia jeden odmian w takich blokach po trzy odmiany pomiędzy ścieżkami. W ścieżkach oczywiście mam zasianą tutaj pszenicę Desamo, taka jaka jest tutaj na tym polu. I pomiędzy ścieżkami właśnie mam trzy siewniki zasiane poletkami. Jak tutaj widzicie, jesteśmy w bloku, w którym mam trzy odmiany z hodowli Józefa Brojna z Niemiec. Dwie są pod kodem, a jedna to nazywa się Sherpa, jest ona tutaj. Po mojej prawej stronie właśnie widzicie Sherpę. Bardzo ładnie wygląda, dobry kolor. Na razie zapowiada się fajnie. A po mojej lewej jest odmiana pod kodem. Możecie zobaczyć, jest troszeczkę wyższa, jest bardziej zaawansowana we wzroście i naprawdę też wygląda obiecująco. Czyli mamy tutaj pod kodem do porównania Sherpa i za Sherpą też jest odmiana, która znajduje się pod kodem. Na zbliżeniu dokładnie pokażę Wam, jak te trzy odmiany w porównaniu do siebie wyglądają. Kolejny blok odmian. Mam tutaj dla Was po tej stronie Delawar, po tej stronie Galerist i tam widzicie troszeczkę większą, to jest formacja. Znajdujemy się w kolejnym bloku odmian. Mamy tutaj trzy odmiany, dwie z K W S-u i jedna z Danko. Jeżeli chodzi o K W S, to tutaj K W S Emil i Julius i z Danko Aleksander. Co do tego bloku mogę Wam powiedzieć, że tylko w trakcie wegetacji, wtedy kiedy nie mieliśmy tych opadów, to Julius zaczął nam się robić taki żółty, końcówki zaczęły dość mocno żółknąć. Wyglądało to niepokojąco, nie tylko na poletkach, ale także na polu produkcyjnym mamy dwadzieścia jeden hektarów Juliusa i tam także zaobserwowałem te objawy, ale po tych deszczach wszystko się zregenerowało i wygląda no tak jak sami widzicie.
W kolejnym bloku odmian mam zrobione doświadczenie na odmianie Desamo. Doświadczenie polega na tym, że po tej stronie mam odmianę Desamo zaprawioną fungicydem donasiennym Systivą, a po tej stronie jest tylko na Kinto, czyli tutaj mamy Kinto Duo plus Systiva, a tutaj Kinto. E, powiem Wam, że w gospodarstwie także zdecydowaliśmy się na zaprawienie tą zaprawą naszej pszenicy. Tu akurat na tym polu produkcyjnym też jest Desamo na Systivie. E, powiem Wam, że fajnie to wygląda i teraz w porównaniu na tych poletkach powiem Wam, że w momencie tej suszy, którą mieliśmy tutaj wiosną, wyglądało to tak, że ta odmiana, na której nie mieliśmy Systiwy, zaczęła nam bardzo mocno żółknąć i praktycznie wyglądało to jak dwie inne odmiany, a to jest taka sama odmiana, różniła się tylko tym fungicydem donasiennym. Także w tych krytycznych okresach widać, że ta Systiva bardzo pomaga i muszę Wam powiedzieć, że koszt, jaki tego był, no to gdzieś koło siedemdziesiąt złotych na hektar i wydaje mi się, że warto zainwestować te siedemdziesiąt złotych, bo to nam daje w plonie gdzieś około sto kilogramów pszenicy i śmiem twierdzić, że w plonie głównym ta Systiva może się przyczynić do tego, że ten wzrost plonu będzie na pewno sto kilo, bądź może nawet większy. Także w tych krytycznych warunkach tutaj Systiva widać, że, że naprawdę działa. Tak jak wcześniej mówiłem, jesteśmy teraz na polu kukurydzy. Kukurydza była zasiana szesnastego kwietnia. Zobaczcie, jak wygląda. Mogę Wam omówić, że tutaj widać są jakieś przebarwienia tych liści, no ale nie, no były to przebarwienia spowodowane niskimi temperaturami, jakie mieliśmy. Są też takie właśnie jasno-zielone. Jest bardzo mało takich białych, więc no aż tak mocno tutaj nie ucierpiała.
Jak widać, już pierwsze chwasty zaczynają nam wschodzić. Tutaj na przykład samosiewy rzepaku, jak widzicie, dość liczne i, i tutaj głównie występują samosiewy rzepaku. Na samosiewy będę stosował Meister Power w dawce jeden dwadzieścia pięć i później planuję dwa razy dolistnie odżywiać tę kukurydzę. Zawsze tak robiłem, gdzieś na cztery liście i na sześć osiem liści, czyli praktycznie zabieg za zabiegiem, ale trzeba się przyłożyć w tej pierwszej fazie wzrostu do kukurydzy, e, dlatego że później i tak już tutaj nie będziemy mieli możliwości, żeby zareagować, więc nie możemy mieć tutaj sobie nic do zarzucenia i, i, i trzeba konkretnie zadziałać. Dolistnie będę robił e, e, mieszankę opartą na perfektmikro i na fyllotonie standardowo, jak we wszystkich uprawach to daję. No i oczywiście siarczan magnezu i mocznik, oczywiście też e, cynk i bor. Także taką mieszankę tutaj zastosuję. E, tak jak wcześniej mówiłem, e, sprawdziliśmy sobie kukurydzę, teraz zapraszam Was na buraki. E, jesteśmy teraz na polu buraków. Jak widzimy, pogoda nie sprzyja nagrywaniu, ale niech sobie pada. E, to pole pamiętacie pewnie z filmiku, gdzie e, było siew na G P S-ie. Tu jest trzydzieści trzy hektary. E, szybciutko powiem Wam, jak, w jakiej fazie są buraki i jak to wygląda od strony e, zwalczania chwastów. E, zobaczcie, buraki są w fazie, w fazie czterech liści. E, oprócz zabiegów herbicydowych miałem już tutaj e, specjalnie dwa zabiegi e, na szkodniki, bo miałem tutaj bardzo dużo pchełki. Jak widać, jest zwalczona i nie ma tutaj nowych nakłód spowodowanych przez pchełkę, czyli jak na razie jest w porządku. Jeżeli tylko deszcze ustaną, to będę wykonywał kolejny zabieg herbicydowy, dlatego że dość dobrze poradziłem sobie tutaj z samosiewami rzepaku, który, które są tutaj głównym chwastem, ale padający deszcz sprowokował kolejne wzrosty chwastów. Zaraz na zbliżeniu pokażę Wam, jak to wygląda. Zobaczcie, tutaj dość fajnie zwalczone samosiewy rzepaku. Tutaj akurat poszedłem z Safari i z Metamitronem, ale padający deszcz tutaj spowodował wschody nowych chwastów, tutaj głównie samosiewów rzepaku. I teraz, kiedy ten deszcz nam ustanie i będzie można wjechać na pole, uderzamy konkretnie, żeby, żeby zwalczyć ten chwast, który jest na tym polu tutaj szczególnie uciążliwy. Słuchajcie, dzisiaj trochę brudnej roboty w takich newralgicznych miejscach na polu musimy przekopać, bo, ponieważ powstały tu zastoiska wodne, ale lucerna już wschodzi, także nie jest tak źle. Widzieliście na filmiku, jak sialiśmy lucernę, następnie widzieliście też po deszczu, jak wyglądało to pole w tych newralgicznych miejscach. Ale teraz jak już nam ta temperatura troszeczkę podeszła do góry i już od kilku dni nie pada aż tak intensywnie, możecie sobie zobaczyć, jakie mamy wschody.
Jak widać pole rzepaku, rzepak już jest po zabiegu oczywiście na płatek. Zobaczcie tutaj e, miejsca, w których mogą być infekcje, tu z gnilizną twardzikową akurat, e, ale rzepak mamy już zabezpieczony. Ogólnie kondycja rzepaku jest bardzo dobra. Co do tej kondycji, zobaczcie, popękane łodygi. Ta akurat ten egzemplarz bardzo mocno. Przyczyniło się do tego kilka rzeczy. Przyczyniły się do tego przymrozki, przyczyniło się do tego nadmierny wzrost, dlatego że mieliśmy tutaj dość mocną regulację tego pokroju łanu i jednak te łodygi nie wytrzymały. Także no tutaj widać, że troszeczkę są popękane. Ten egzemplarz akurat dosyć mocno. Jak widzicie, zaczęły nam kwitnąć te rozgałęzienia boczne, co daje nam nadzieję na, na lepszy plon. Teraz właśnie też mamy dość, dość dobre opady w maju, także jeżeli pada w maju, to coś na pewno będzie. Więc to nawożenie, które zakładałem tutaj na pięć ton, może się okazać, że, że było zasadne. Także jeżeli jest ten potencjał i, i mamy odpowiednie warunki, to, to musimy dobrze nawozić, żeby jednak ten plon uzyskać jak najlepszy. Zobaczcie tak z perspektywy tutaj, jak wygląda ten łan. Moim zdaniem bardzo dobrze. Myślę, że tutaj dużą rolę odegrała siarka, która nam bardzo uaktywniła azot. Niedobory siarki też można zaobserwować, że kwiaty na przykład są troszeczkę bardziej białe albo nie są intensywnie żółte. Jak widzicie, tutaj jest bardzo intensywna żółta barwa i na pewno siarka tutaj, a tu akurat dawaliśmy nawóz A S L i na pewno siarka odegrała tutaj dużą rolę w wykorzystaniu azotu. Warunki do porażenia zgnilizną twardzikową są sprzyjające. Jak teraz jeszcze będzie ciepło, to to wszystko będzie buzowało. Także po tym zabiegu na płatek, który wykonałem tutaj na, na bazie Piktora, planuję jeszcze, jeżeli takie będą warunki, jeżeli będzie bardzo ciepło, to nie wykluczam, że nie zrobię jeszcze kolejnego zabiegu fungicydowego tutaj w trakcie kwitnienia. Jesteśmy teraz na pszenicy ozimej na Euforii, którą może pamiętacie z pierwszego filmiku, jaki nagrałem, z filmiku o A S L-u. Tam wcześniej mówiłem o założonym nawożeniu na dziesięć ton, ponieważ celujemy w ten top i mogę Wam powiedzieć, że na tę chwilę pszenica wygląda bardzo ładnie i chcemy ten potencjał wykorzystać i, i myślę, że to nawożenie było trafione. Chociaż jeszcze możemy sobie to wyregulować, ponieważ jesteśmy przed ostatnim nawożeniem azotowym, także zobaczymy, jak dalej to będzie rokowało, ale na razie jest bardzo dobrze. Możecie sami ocenić tutaj, widząc ze zbliżenia ten łan. Obecnie tutaj jesteśmy na polu dziewięćdziesiąt jeden hektarów pszenicy. Bardzo ładny kolor tej pszenicy, bardzo wyrównana we wzroście. Jeżeli chodzi o zdrowotność, no to, to, to super, bo mamy tutaj Mamy pięć praktycznie zdrowych liści, co daje dobrą powierzchnię asymilacyjną i, i naprawdę roślina wygląda bardzo dobrze. Jestem teraz właśnie chwilkę przed zabiegiem T dwa, który będę stosował i także do zabiegu T dwa tutaj dodam regulatory wzrostu, żeby utrzymać tę pszenicę, bo, bo wygląda obiecująco, nie chcielibyśmy stracić tego plonu, żeby tutaj nam ta pszenica wyległa. Także T dwa będzie z dobrą grzybówką i z dobrym regulatorem wzrostu. Obecnie faza jest teraz liścia flagowego, tutaj prawie że w pełni rozwiniętego liścia flagowego i to jest najlepsze źdźbło z, tutaj z, z łanu, ale generalnie średnio to, to jest, jest faza gdzieś od trzydzieści siedem do trzydziestu dziewięciu, czyli niektóre mają początek ukazywania się liścia flagowego, niektóre mają w pełni rozwinięte. Wyrwiemy sobie tutaj też jakąś przykładową, by Wam pokazać, jak to tutaj wygląda na jakieś tutaj największe źdźbło, na przykład to, by też nie było. I zobaczcie, jeżeli chodzi o liście, jest niesamowite. Praktycznie raczej septorioza to nie jest, ponieważ nie ma czarnych kropek, praktycznie liść zdrowy, źdźbło, słuchajcie, zdrowe, drugi liść zielony, trzeci liść zielony, zieloniutkie liście i liść flagowy, zobaczcie, e, już się nam ukazuje, czyli faza B B C H trzydzieści siedem trzydzieści dziewięć na tym polu. Wygląda to obiecująco, celujemy w ten top, jeżeli chodzi o plon. Odmiana Euforia, pierwszy raz ją mamy, zobaczymy, jak to dalej pójdzie, na razie jest ok. Oczywiście do pierwszego zabiegu grzybowego dodałem regulator wzrostu, dlatego zobaczcie, że ta pszenica dość ładnie jeszcze tutaj ten łan sprężynuje, ale zawsze trzeba być przygotowanym, żeby to w późniejszym czasie, jeżeli już nam dojdzie do kłosie i kłos, żeby, żeby nam nie wyległo. I tak jak mówiłem, do T dwa zabiegu też dodamy regulator, żeby to wszystko utrzymać. Jesteśmy jeszcze raz na pszenicy Euforii. Kilka dni minęło, także pszenica troszeczkę podciągnęła. Powiem Wam, że teraz jest w fazie liścia flagowego, już w pełni rozwiniętego. W tym momencie właśnie wykonujemy tutaj zabieg T dwa. A co jeszcze do tej pszenicy, to mogę Wam po-, pokazać tutaj, jeżeli chodzi o redukcję tych pędów bocznych, to wyrwę sobie tu jakiś przypadk-, przypadkowy, e, przypadkową roślinę. Mogę Wam pokazać, jak to tutaj wygląda.
Jeżeli chodzi o redukcję, no to widzimy, że z tego pędu to już nie będziemy tutaj za wiele mieli. Lećmy sobie dalej. Reszta, jak widzicie, jest w porządku, czyli można powiedzieć, że mimo tej suszy ta pszenica nie za wiele zredukowała i tutaj zostały nam te źdźbła w bardzo dobrej kondycji i tak jak wcześniej Wam pokazywałem, też o dobrej zdrowotności, także zapowiada się nieźle. Nawożenie też mamy z tej, z tej wysokiej granicy, więc liczymy na dobry plon. Teraz tylko, żeby to wszystko odpowiednio utrzymać i, i, i będzie dobrze. Widzieliście wcześniej na filmiku, sialiśmy soję. Teraz mamy szesnastego maja, jesteśmy na polu. Wilgoci mamy pod dostatkiem, tylko brakuje trochę temperatury, bo jest jeszcze zimno, ale soja już jest tuż pod powierzchnią. Zobaczcie, jak nam tutaj wschodzi. Jeszcze, jeszcze chwila i będzie na wierzchu. Tu już mamy pierwszą sztukę. Tu właśnie wy, wykopałem, mamy tuż e, pod powierzchnią jest druga, ale zobaczcie, jakie jest błoto. Ile mamy wilgoci. Tutaj zobaczcie, pokazuje nam się kolejna sztuka. Tutaj kolejna. Także soja jest tuż, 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 tuż pod powierzchnią. Czekamy na wyższe temperatury i, i będziemy obserwować wschody. Wcześniej na materiale widzieliście, jak sialiśmy te poletka i następnie widzieliście, jak soja była tuż pod powierzchnią, gdzie brakowało nam jeszcze temperatury, żeby ona wyszła nam na powierzchnię i, i zaczęła tutaj wschodzić. Obecnie jest dwudziestego pierwszego maja, temperatury podeszły nam do góry i od razu soja wyskoczyła. Możecie zaobserwować tutaj na poletkach wschody. Niektóre roślinki tutaj już mają tutaj wykształcone tutaj liścienie. Niektóre dopiero nam tutaj wzeszły, albo ta, która się przebija tutaj przez glebę i, i chwila, moment będzie na wierzchu. Także mamy tutaj e, wschody soi. Za chwilę Wam pokażę na zbliżeniu, e, jak to wygląda troszeczkę dokładniej. Cześć, z tej strony Jakub.